Hej! Wczoraj otrzymaliśmy nowy trailer trzeciego sezonu Powstania Smoków i choć trwa jedynie 30 sekund, to ujawnia nam bardzo wiele i jest w mojej opinii dużo lepszy od pierwszego. Zapraszam! Zacznijmy od tego, że mamy pierwszy rzut oka na złego Arina i wygląda on naprawdę dobrze, ale jego wygląd w tej scenie wskazuje na to, że nie jest on za bardzo zadowolony, co może świadczyć, że powróci na stronę dobra szybciej, niż byśmy się spodziewali. Ale o wątku złego Arina nagram cały oddzielny odcinek, dlatego teraz nie będę już o tym gadał, tylko przejdę dalej do sceny, w której widzimy krzyczącą Wildfire, a następnie błyskawicę rozcinającą niebo. I może nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, ot zwykła błyskawica, gdyby nie to, że scenę wcześniej Lloyd mówi: wciąż nie wiemy, gdzie jest Jay, co mogłoby sugerować, że ta błyskawica właśnie od Jaya pochodzi, bo jakby nie patrzeć, włada on mocą błyskawic. Jedyne, co mi do tej teorii nie pasuje, to to, że jak sobie spojrzycie na błyskawice Jaya, to widać, że są one takie bardziej żółte, zupełnie inne niż w scenie z traileru. Później widzimy zakazaną piątkę unoszącą się w takim tornadzie ze strzałkobrotu. I ja chyba wiem, co to jest, bo pamiętacie, jak Doc Wyatt powiedział nam, że tak jak ninja potrafił zrobić tornado kreacji, tak i zakazana piątka potrafi zrobić coś przeciwnego, tornado destrukcji? I co jeśli zakazani w tej scenie właśnie takie tornado tworzą? No, fantastycznie by było coś takiego w serialu zobaczyć, więc ja trzymam kciuki. W kolejnej scenie widać, jak Kur używa swojej mocy na Robim, ale nie widzimy efektu jej działania. No i niektórzy tam mówią, że tutaj Robiemu się pojawiła jakaś kreska na twarzy i że to jest pierwszy z objawów bycia ofiarą tej mocy, ale ja uważam, że to jest mocno naciągane i ludzie za bardzo się czegoś doszukują. A ważniejsze w tej scenie dla mnie jest to, że w trzecim sezonie będzie Robi, bo nie jest tak, że po drugim sezonie on zniknie, więc myślę, że bardzo fajnie. Potem widać jakiegoś niebieskiego olbrzyma i on wygląda jak dla mnie tak trochę zbyt bajecznie. Bardziej pasuje mi do Lego Dreams niż do Ninjago. Potem mamy kolejną scenę złego Arina, ponieważ widzimy jego odrzutowiec. I tutaj jak się dobrze przyjrzymy, to dodatkowo widać tam jakąś niewyraźną postać. Na razie nie zamierzam mówić, co to za postać, żeby się nie pomylić, ale myślę, że to może być ktoś z piątki. Potem krótkie ujęcie na Lloyda trzymającego pryzmatyczne ostrze, kilka scen z poprzedniego traileru dalej i mamy kiełogrzmota i on jest po prostu wspaniały, ale co najważniejsze, słyszymy jego głos, więc wiemy, że Kiełogrzmot będzie jakąś bardziej złożoną postacią, a nie bezmyślną bestią jak Pożeracz czy Wojira. I mówi on, że zakazana piątka ma przynieść mu ostrza, którego uwolnią. Następnie scena z Lloydem lecącym na jakimś jetpacku i łapiącym pryzmatyczne ostrze.
Kolejne kilka scen z poprzedniego traileru i tym razem widzimy Sorę lecącą na raju i kolejne ujęcie Kiełogrzmota mówiącego, że w końcu się odrodzi. No i co ja mogę powiedzieć? Trailer bardzo mi się podobał. Ogólnie bardzo podoba mi się taka czerwonawa kolorystyka wszystkich lokacji przedstawionych nam w tym trailerze. Zły Arin jest po prostu wspaniały, więc teraz do pełnej satysfakcji brakuje mi tylko Jaya i Moro. Mam nadzieję, że w kolejnym trailerze się oni pojawią. To już wszystko na dziś. Możecie podzielić się swoją opinią w komentarzu. Do zobaczenia!